Tak wyglądają początki nowej kopalni w województwie śląskim. W Sosnowcu prywatna spółka chce wydobywać węgiel z pola eksploatowanego jeszcze kilkanaście lat temu przez nieczynną już kopalnię Porąbka-Klimontów. Powstała już upadowa, dzięki której górnikom udało się dotrzeć do pokładu węgla. Na razie jednak o wydobyciu nie ma mowy.
W tej chwili trwają prace przy zbrojeniu tego wyrobiska. Jak widać, nie ma tu jeszcze taśmociągu, nie ma kabli zasilania, które będą montowane po wpięciu napięcia do rozdzielni, która jest zbudowana. To jest kwestia gdzieś miesiąc, dwa i tu już powinien przyjechać kombajn, który będzie drążył wyrobiska badawcze pod ziemią w tym pokładzie, który żeśmy osiągnęli.
Władze spółki szacują, że z tego miejsca będzie dało się wydobyć nawet kilkanaście milionów ton bardzo dobrej jakości węgla. Na razie zakład górniczy posiada koncesję rozpoznawczą, na podstawie której dokumentować będą złoże Klimontów 2 w pokładzie 510.
Temu służy ta koncesja, żeby stwierdzić, czy da się w przyszłości ewentualnie te resztki łyżeczką małą wybrać. Gdyby się dało, no to jest właśnie największą zaletą przedsięwzięcia, to jest jakość tego węgla i bardzo wyjątkowo bezpieczne zaleganie bez tych zagrożeń.
Zagrożenia widzą za to władze Sosnowca.
W tym miejscu, gdzie zakład górniczy prowadzi obecnie swoje działania, powstały w międzyczasie zabudowania, hale, budynki, które nie uwzględniały tego, iż będzie tam prowadzona działalność wydobywcza. Ich zatem działalność stanowi zagrożenie dla tych budynków.
Urzędnicy obawiają się też, że ucierpią drogi. Na terenie, pod którym planowane jest wydobycie, miasto chce wybudować węzeł komunikacyjny. Do Ministerstwa Środowiska trafił wniosek o cofnięcie koncesji dla Zakładu Górniczego Zagłębie. Władze kopalni zapewniają, że metoda, która ewentualnie zostanie tu zastosowana, nie będzie miała wpływu na powierzchnię.
To są komory specjalnie ulokowane pod ziemią, żeby odbiór węgla, tudzież innego produktu jak skała, płona tak zwana, odbywał się pod ziemią, no, żeby nie przenosić tam ujemnego oddziaływania środowiskowego typu hałas, zapylenie itd., itd. Cały ten teren też jest obniżony, jak widać, w stosunku do sąsiadów, żeby jakiś ruch samochodu, jakiś powiedzmy ewentualny właśnie pył, który przy węglu się często pokazuje, nie był uciążliwy dla sąsiedztwa.
Obecnie pracuje tu 25 górników. Do końca roku ma być ich tutaj dwa razy więcej. Docelowo w nowej kopalni zatrudnić chcą aż 300 osób.
Sosnowiec jest już dzisiaj innym miastem. My postawiliśmy na usługi, na przemysł wytwórczy, a nie wydobywczy. Epoka przemysłu ciężkiego powoli dobiegła końca.
Prace rozpoznawcze w tym miejscu mają potrwać do 2024 roku. Dopiero wtedy zapadnie decyzja, czy warto inwestować w rozwój kopalni. Władze Zakładu Górniczego Zagłębie póki co wydały 7,5 miliona złotych. Adam Sierak, WNP.pl.